Wszystkich, Michał Styś, O P G Orange Property Group. Witam wszystkich na uroczystości związanej z oddaniem do użytkowania tego budynku, budynku Jaracza czterdzieści siedem Prestige, prestiżowego adresu w Łodzi. Budynek od lipca dwa tysiące ósmego został poddany totalnej zmianie. No, pęknięty budynek przez długie lata był zdewastowany, opuszczony, były dziurawy, dziurawy dach. Było, po wejściu można było zobaczyć gołe belki stropowe. Dziś, po dwóch latach pieczołowitej pracy, odzyskaliśmy jego oryginalny wygląd i jest przystosowany i całkowicie zmieniony dla potrzeb funkcji biurowej o najwyższym standardzie klasy A. Ten budynek oryginalnie był zaprojektowany dla potrzeb rezydencjonalnych, czyli mieszkalnych Edmunda Stefanusa, który był łódzkim fabrykantem i przez, przez ten czas był użytkowany jako po prostu dom. Na w piwnicy był warsztat, na parterze było biuro, a na pierwszym piętrze było mieszkanie, a na poddaszu był po prostu przestrzeń dla służby. Dzisiaj budynek został zrekonstruowany i została nadbudowana, wycofana jedna kondygnacja, którą, której właściwie nie widać z, jadąc ulicą Jaracza czterdzieści siedem. Z całej tej przestrzeni, tych wszystkich pomieszczeń odtworzyliśmy z należytą pieczołowitością przede wszystkim strefę wejścia i klatkę schodową, którą dzisiaj Państwo mogą zobaczyć. A na suficie są zaprezentowane, jakby zachowane polichromie, a całe, cały bieg schodowy z oryginalną hutą, balustradą został odtworzy-, jakby wykorzystany jego oryginalny wygląd i jego oryginalność na nowo. Przepiękne parkiety, a przede wszystkim cała infrastruktura potrzebna budynkom klasy A, czyli światłowód, instalacje teletechniczne, klimatyzacja, dopełniają jakby całości.